W tym odcinku będziemy nagrywać czyszczenie klatki króliczka. Tak. Jak widzicie, tu mam królika. Tak. Nazywa się Funia, jest cały biały, jak widzicie. Tutaj mamy nożyk. Jasno niebieski. Może troszkę widzicie, że on jest ciemny. Czekajcie, zapalę tylko światło. Dobra. Jak widzicie, tu mam jasny. O, może teraz już lepiej widzicie. No. Jasny mam. Taki błękit. Kupionego chyba 2 lata temu, nie pamiętam już. Mamy jeszcze łopatkę. Sorry, że taka brzydka i stara, bo już dawno ją kupiłam. Królika chyba już mam 5 lat, 6, 7 nawet. Ta łopatka tyle samo ma lat. No to trzeba mieć jeszcze dużą reklamówkę. To nie musi być z polo lub z czegoś tam, ale żeby była. Może być drewniana ściółka taka o. Lub ściółka ze siana. Bo króliki też lubią to jeść. O, mam jeszcze jedną. Jeszcze takie nowe przekąski dzisiaj kupione dla królika. Chomika tam, świnki morskiej. To właśnie tak wygląda. Takie patyczki se poskubią. O, tak lepiej widać. Takie patyczki. Mam jeszcze tutaj jednego takiego grubego, ale no dobra, pokażę już wam. Taki gruby gdzieś. Taki, o. Grubszy niż wszystkie. Najgrubszy. Dobra. Dobra, będziemy już się brać. No tutaj możecie mieć jeszcze na pokarm takie pudełko ja mam, ale ja nie mam pokarmu, to więc trudno. Mam inne pożywienia, które się królik będzie Aha, no właśnie. Tutaj jeszcze ja wybieram tą ściółkę, mu dam trochę i może z tą mieszane, albo tutaj mamy takie coś zapakowane folią, różnymi tam rzeczami. Czekajcie, ja tylko to otworzę i zaraz wracam. Dobra, już jestem. Oto odpakowałam. Tak.
Tak ono to wygląda. Dobra. Jeszcze ją na chwilę zakleję tą taśmą, która tu była. Żeby, no wiecie, żeby była tak jak była. Teraz musimy butelkę odczepić. Ja mam Strixa lub Trixie, nie wiem. Tutaj taka mam dla chłopaka. No ale kupiłam dla dziewczynki, bo to tam wiecie, nie było niebieskich, no tylko różową. A co tam? Nie będę chyba jeździła po innych sklepach. Tutaj mamy funię oto. I klatkę otwieramy. Królik jest na wolności. Teraz niech se polata. Albo jak możecie, to chcecie, możecie ją w dom zamknąć, ale ja nie zamykam jej, niech se chwilę polata. Później ją znowu wypuszczę. Wysypujemy ta. Mój pies jęczy tam pod drzwiami, bo lubi ganiać za moim królikiem, ale ja mu nie pozwalam. No to więc całe białe ma takie. <clears throat> Czekajcie. Jak to wszystko, co tu jest, wysypię do właśnie tego worka, tego o, no to zobaczycie po prostu. Poczekajcie chwilkę, minutkę, 5, 4, nie wiem, poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem, mam już to puste, mam to wszystko w worku. O, tutaj. No to teraz się bierzemy. Jakoś to zapakowałam. Teraz nie wiem, jak to odpakować właśnie. O! To było taśmą przyczepione. Dobra, odczepiłam już to. Teraz troszkę tego dam. Może jeszcze chwilę. Tyle. Tyle dałam.
No to teraz to tutaj bardziej tak porozwalam. Czekajcie, jak to ugniotę, to do was wracam. Dobra, jestem już. Oto i tak to ładnie pomieszałam razem. Ładnie wygląda nawet. Przyznajcie, starałam się. Jeszcze troszkę dam. Teraz tą miskę mam. Wyczyściłam ją, bo nie miałam co robić. Teraz tak, tylko muszę tak poprawić chwilę, jeszcze dać to. A to wiecie, to szybko zdejmuję, to. Teraz tutaj mam nabrudzony przez tego mojego małego pysia, mysia, no ale było warto. Przecież trzeba królikom sprzątać. Aha. Pójdziemy razem dać nową wodę króliczkowi. Lakuś. Chodź. Lakuś. Tak, wzięłam mojego psa już tu, bo jak stąkał, mąkał. I Lakuś. Moja morda. Tutaj, patrzcie. <laughs> Jest na nagraniu. Nie boi się. Zazdrośniak. Naszego małego zazdrośniaka. Leż se, leż. Moja mała mordo. Mordo. Dobra. Nie się tutaj postawić. Dobra. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Jak to widzicie, tutaj nalewam wodę. Powiem wam do ilu. Zaraz. Żeby było równo, tak. Dobra.
Już wam chwila mówię. I już wam mówię. Od 25 do 250. Tu mam taką małą miarkę. Do ilu mam? I właśnie muszę do tylu lać. I nalałam już do tylu. Teraz tutaj pocieram ręcznikiem. Mój pyszczek. Dobra, to widzimy się u mnie w pokoju. Czekajcie chwilę na mnie.